Biuro podróży w ramach oferty promocyjnej obniżyło cenę wycieczki o 20%. Pani Anna skorzystała z promocji i za wycieczkę zapłaciła 1500 zł. Jaka była cena wycieczki przed obniżką? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zrobimy to zadanie szybciutko dwiema metodami. Pierwszy sposób, na proporcje. Czy znamy 100% ceny początkowej? Nie, nie znamy. Cena początkowa jest nieznana, a ta wartość początkowa to jest zawsze 100%. No i 1500 zł to jest wartość obniżona wycieczki o 20%, więc my nie płacimy za 100% wycieczki, tylko 100 minus 20, za 80% zapłacimy. I te nasze 80% to jest właśnie taka kwota, 1500 zł. Taką proporcję najlepiej wymnożyć po skosie. Czyli x razy 80 to jest 80x, no i 1500 razy 100 mamy po prostu taki iloczyn. Zera tutaj się dopisze, 4 zera do 15. No i teraz możemy tenże iloczyn podzielić przez 80, więc dzielimy na 80, więc mamy 15 i 4 zera na 80. Tutaj trzeba by zera skrócić, później dzielisz na 2, na 2, na 2, trzykrotnie podzielisz to na 2, trochę jest pracy i wychodzi nam 1875. Czyli mamy tutaj odpowiedź B. Teraz zróbmy drugim sposobem. Otóż jest to sposób bardziej podchodzący pod liceum. Otóż pani Anna zapłaciła za ile procent wycieczki? Za 80%. Za 80%, czyli za 0,8 z pewnej nieznanej kwoty. I te 0,8 z pewnej nieznanej kwoty to jest 1500 zł. Więc wystarczy teraz to podzielić na 0,8, no i wychodzi nam prawidłowy wynik. Tylko tutaj też musisz przy dzieleniu przesuwać przecinki, upraszczać. Trochę jest zabawy, ale wychodzi nam to samo, czyli odpowiedź B.